Witam Was na kanale Tysiąc Talerzy. Dzisiaj chciałabym zrobić z Wami niesamowicie szybką i prostą sałatkę z makaronem, suszonymi pomidorami i rukolą. Co potrzebujemy do tego? Potrzebujemy pół kilograma ugotowanego makaronu. Ja normalnie, kiedy robię tą sałatkę na obiad, ja używam około dwustu gramów. Dzisiaj ta sałatka będzie jako nasz dodatek do grilla, więc pół kilograma, trzy pomidory, pieprz. Tutaj mam około stu pięćdziesięciu gramów suszonych pomidorów, dwie kulki mozzarelli, troszeczkę oleju suszonych pomidorów albo oliwy z oliwek i rukola. Pierwsze, co musimy zrobić, to jest pokroić pomidory. Teraz kroimy suszone pomidory, ja je kroję w paseczki, mozzarellę. Dodajemy pieprz. Ja dodaję odrobinę chili. Sól. I mieszamy wszystko. Wlewam trochę oleju z suszonych pomidorów. Myślę, że trzy cztery łyżki. Teraz skosztuję. Mm. Super. Jeszcze trochę pieprzu. I to jest gotowa sałatka. Do mnie goście przychodzą za około trzy godziny, więc dopiero wtedy dorzucę rukolę, bo nie chcę, żeby rukola mi oklapła.
Tak wygląda gotowa sałatka już z rukolą. Prezentuje się super, smakuje jeszcze lepiej. E, suszone pomidory no, robią super robotę. Także zapraszam wszystkich do skosztowania. I zapraszam na kolejne filmy.